Witam Was, kochani, w kolejnym vlogu. My jesteśmy w Rymanowie Zdroju, przyjechaliśmy na kilka dni. Przywitała nas piękna pogoda, także mamy już kilka planów, jak spędzić weekend, więc zabieram Was ze sobą. Teraz jedziemy coś zjeść, za chwilkę pojedziemy do Krosna na lotnisko, a później myślę, że do jakiejś bawialni, żeby Olka też jakoś zająć, żeby się zmęczył i fajnie nam później poszedł spać. Maciej już wyjechał samochodem, także jedziemy w trasę. O, synuś już czeka na mnie.
Yeah. Now you got me out in the deep, feeling I be wrapped around your neck. Uh, when you burn me out like a cigarette, yeah. Drifting in the city, no sleep. Don't know where we headed for next. Maybe we.
Tata! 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 Tata!
Uwaga, trzymaj go.
Tata!
To ja już wezmę.
Dziękujemy.
Dobra, dzięki.
Tata!
So tell me what to do. I'm losing all my cool.
My zamówiliśmy zapiekanki, już dostaliśmy. Nie jest najzdrowsze jedzenie, ale to jest, są najlepsze. Ja zamówiłam herbatę zimową i tutaj jest przepyszna. Mua.
Yeah, yeah. Tell me lies like you mine. Crazy how the time flies, we be getting sky high. So what, hey, no rush, hey. Turn the lights out. Do you wanna level up? Baby, let me fill your cup.
Mamy tutaj pierwszoklasistę. Wow, co tu malujemy? Nie do buzi, do buzi nie bierzemy, ale chodź tutaj. Będziemy kolorować. O, nie, to, to weźmiemy, o, brązową kredkę. No, tak, pięknie.
Chodź, jedziemy.
Tak. Wow. Chodź, synu, jedziemy na lotnisko.
Jak mu dobrze, to popatrz się.
Co?
Mu tu dobrze?
No super.
Już niedługo to chyba będę musiała stoliczek kupić Musiowi z, z krzesełkiem, żeby on już tak siedzi ładnie.
Oj, oj, oj. Co ty tutaj opowiadasz tak?
Natalia, co?
Wow. No, jedziemy.
Przyjechaliśmy już na lotnisko, trafiliśmy idealnie na em, dużą ilość samolotów startujących, także tutaj em, fajnie pokażemy e, Olkowi e, samoloty, e, bo jak wiecie z naszych e, tutaj filmów my bardzo często jeździmy na Górkę Spotterską w Warszawie, także chcieliśmy zabrać Olka na lotnisko w Krośnie i to się nam udało. E, przede wszystkim dlatego, że jest ładna pogoda. Jak jesteście ze mną na bieżąco i oglądacie nasze vlogi, to wiecie, że ostatnio byliśmy też na lotnisku w Krośnie i Maciej chciał strasznie polecieć szybowcem, ale wtedy się nie udało, więc tak dzisiaj patrzymy, że właśnie szybowce latają i mamy nadzieję, że... Nie ja, Maciej ma nadzieję, że może i dzisiaj się uda i poleci. Także my trzymamy kciuki i czekamy na kogoś, kogo możemy się zapytać o taki właśnie lot. Tutaj jak widzicie, Olek zafascynowany, nogi mu <laughs> same chodzą, wszędzie pokazuje paluszkiem na samoloty, także no tutaj nam rośnie mały lotnik. O, ten paluszek, widzicie jak paluszkiem pokazuje wszystko? Tak!
A gdzie jest Antek z spadochroniarzami? Nie ma. Antek gdzieś się wbija ze spadochroniarzami. No to lecimy dzisiaj puchatkiem.
Tak, jednak się da.
Czekałem na lot puchatkiem.
Tak, ale samolotu, ale samolotu. E, Maciek dzisiaj leci czym? Puchaczem?
Puchatkiem.
Puchatkiem! No więc my tutaj z Olkiem zostajemy na tej strefie, e, bo takim małym dzieckiem nie możemy jechać, e, a Maciej się przerzuca na drugą stronę i będziemy go już obserwować e, na niebie. Ale fajnie! Uuu. <laughs> Coraz głośniej. Tak? Coraz głośniej samoloty robią? Tak, paluszkiem pokazujesz, tak, samoloty, tak.
Dzisiaj jest tutaj świetny klimat. No jest dużo ludzi, jest słonecznie, także myślę, że to są ostatnie już takie słoneczne dni we wrześniu, więc no myślę, że pogoda dzisiaj tutaj bardzo dużo osób przyciągnęła, rodziny z dziećmi, także no super dzisiaj tu jest. Jeszcze tutaj Maciek zahaczy o taką atrakcję jak przelot samolotem, więc ogólnie no mega dzisiaj atmosfera i, i fajnie, że tak się nam udało. Maciek tutaj nagrywa, także u niego na kanale również pewnie pojawi się filmik z, z jego lotu. <laughs> Jak widzicie, tutaj też nagrywa u siebie na kanał. O, a tutaj mój kompan. Będziemy tutaj e, siedzieć i, e, i oglądać. Tata pojechał, będzie zaraz latał. Będziemy obserwować i nagrywać. Co? O, kamera. Maciek nam właśnie napisał, że startuje, więc patrzymy. Tak, synku, będziemy patrzeć, jak tata leci. O! Maciek już w górze. Oglądamy. Także, kochanie, jak to oglądasz, to widzimy cię, jak latasz. Pan tu pcha <laughs> samolot za nami. Oho, dobrze. Hmm. Olek ma już prawie roczek, ale dalej jeszcze jest karmiony piersią. I jak widzicie, wszędzie jest możliwe karmienie, nawet na lotnisku. Maciek już wrócił do nas. Jak było?
Super!
Zadowolony.
Widziałeś, tat, tatuś leciał?
Widzieliśmy, widzieliśmy.
Ale poka- widział to?
Tak, wszystko.
A mówiłaś, że tatuś.
No tak, wszystko jest nagrane. Nie wiem, czy mnie słychać. Zobacz, samolocik leci dalej. No. <laughs> No. Dobra, to my się zbieramy i jedziemy teraz do galerii. Tam jest plac zabaw dla dzieci, więc chwilkę tam Olka zostawimy, żeby się teraz jeszcze pobawił. Przyszliśmy już do galerii i pokażę wam coś, co nie wierzę, że jest. Mamy koniec września. Dekoracje świąteczne, no hit. No naprawdę nie spodziewałam się, że we wrześniu zobaczę dziadków do orzechów. Czy reniferki, czy tutaj misie, nie misie, przepraszam, Mikołaje. <laughs> Szok. Nie, ale co do świąt, to na pewno nic dzisiaj nie kupujemy. Raczej tutaj będę patrzeć na jakieś dekoracje jesienne, a święta zostawimy na okres świąteczny.
Ale co by nie mówić, na przykład ten domek dla dziewczynki jest bardzo ładny. O, i tutaj jeszcze taki. Także no co do samych tutaj dekoracji świątecznych w Kiku jest naprawdę ładny wybór. No i jest na pewno teraz tego dużo. Ale, ale nie, ale nie będę się tutaj uginać, żeby kupować świąteczne rzeczy we wrześniu. Dzień dobry, panie Olek. O i tak udało nam się tutaj zabrać jeszcze Olka na plac zabaw, żeby się chwilkę pobawił, a ja w tym czasie mam godzinkę dla siebie i idę na jakieś zakupy. Zobaczymy, co ciekawego jest w sklepach. <laughs> Dlaczego mnie, kochanie, bijesz?
Patrz. Ciekawe, ciekawe, czy trafię w obiektyw.
Dlaczego mnie bijesz?
O, trafiłem. Drugi raz też.
Jezu, jestem napastowana, bita przez piłeczki, Boże.
Nie mam cela. O, trafiłem.
<laughs> O, cześć. <laughs> Gdzie ty jesteś? Cześć, kochanie. Moje Juniu, popatrz.
Jedziemy. Jedzie Olinek. Tam buju buju jest.
A tam jest też taka huśtaweczka dla dzieci małych.
Czekaj, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Masz piłeczkę, o.
Patrz, tu można piłeczkę schować do środka. Zobacz, patrz.
O, tata schował piłkę.
Można piłeczkę. Zobacz, tu piłeczkę można wyjąć. Wyjmij piłeczkę z auta. Tu można drugą piłeczkę schować do aucika. No, zobacz, tu masz piłeczkę schować do auta. No.
Kuba, gdzie jest twoja woda? Druga woda?
O, o, o.
To twoja, a druga gdzie jest?
Buju, buju robimy. Tak.
Jeszcze przy okazji, że chodzę po galerii i patrzę na dekoracje świąteczne, to szukam też ubranka dla Olka na roczek. I właśnie tutaj jestem w H and M-ie. O, takie coś znalazłam. No, fajne. Ile to kosztuje? sto dziesięć złotych. Cały taki zestaw ze spodniami. Długie spodnie, długi rękaw. No, fajne. Nic więcej nie ma, więc idę dalej. O, jakie fajne z wełny takie. Kamizelka. No nic, idę dalej. Patrzcie, co ładnego znalazłam. Szklane. Na herbatkę. Bardzo ładne. I jest jeszcze e, całe e, bezbarwne. Śliczne, takie eleganckie na stół. Powiem Wam, że nie ma nic takiego fajnego w tych sklepach jeszcze, także e, to jeszcze chyba nie ten czas. Jak mnie już znacie z filmów, to wiecie, że ja zakochana jestem w kubkach. Strasznie je lubię. I tutaj taki ładny zielony znalazłam. O, jest jeszcze taki ładny, to bardziej bym powiedziała taki wielkanocny zielony. Oluś!
Dzień dobry.
Cześć!
Mama. Dobra.
Dobra, chodźcie. Gdzie? Gdzie jedziemy tą ciuchcią? Tu, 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 tu. Jesteśmy przyciska.
Wow!
Jak ty się trzymasz sam ładnie.
Patrz, jak przyciska ładnie.
A jak on ładnie umie prowadzić. Ale już tak nonszalancko jedną ręką na łokieć mnie jeździ. Zobacz, widzisz?
Mhm.
Co tam? Jedną rączką? Dwoma rączkami się jeździ. O, tak, dwoma rączkami. Tak, tatuś jeździ samo. Ale on ma nawet dobry chwyt, zobacz. I to dobrze trzyma kierownicę.
A, tu się odpala samochód, tak? A my przyjechaliśmy na jakieś ciastko, na maczę. I tak sobie tutaj siedzimy na świeżym powietrzu. Linek już jest <laughs> zmęczony i śpiący, także my szybciutko tutaj zjemy i będziemy jechać.
O!
Co pan?
Jak w dół schodzi szybko.
A, no, mamy tutaj widok na samoloty jeszcze. O, ja mam wuzetkę. A tu jest taki park zabaw na dole. Tyle dziś mamy wrażeń, ale już będziemy jechać powoli do domku. Jeszcze musimy dzisiaj nagrać zaproszenia na Olka Roczek, także jak przyjedziemy, to będziemy nagrywać. Jakieś tam pomysły mamy, także tylko je zrealizować, bo tak naprawdę roczek to już ma Olek za dwa tygodnie. Więc musimy nagrać szybciutko te zaproszenia i wysłać. Puk, puk, kto tam? Otwórzcie domek! Oli puka do domku.
Kętka już do nas wróciła. O, idzie sobie już z nami. Pół dnia była z Igorkiem. I Igorek jest już też z nami. Właśnie idzie z Olinkiem. Także idziemy wszyscy razem na spacerek po Rymanowie Zdroju. O, i właśnie słyszę, jak gra muzyka na żywo, więc zaraz usiądziemy i będziemy przysłuchiwać się.
Siemanko.
O, jest Igorek. Igorek idzie z wózkiem. Także ja mam Kędusię. Stęskniona bardzo za nami, jak zawsze. A my drugi raz idziemy na Empiro, na jakiegoś loda, jakiś deser, może gofra z bitą i owocami. Ja to zawsze tutaj jem, więc dzisiaj pewnie też się skuszę. Spacerujemy sobie po Rymanowie Zdroju. Bardzo Wam polecam tutaj to miejsce. Jest naprawdę fantastycznie. Można tutaj odpocząć. My, uciekając z Warszawy, właśnie wybieramy to miejsce i bardzo tutaj odpoczywamy. Także naprawdę gorąco Wam polecam. O, są tu kaczuszki. Kwa, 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 kwa. Tak? Kaczuszki robią kwa, kwa? Kwa, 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 kwa. Kwa, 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 kwa.
Idzie kaczuszka do was.
Popatrz, kaczuszka.
Idzie do was kaczuszka.
Kaczuszka. A my już wracamy do domku, robi się coraz ciemniej i coraz chłodniej, my bez bluzy już troszeczkę zmarzliśmy, także idziemy do domku, kąpiemy Olka i kładę go spać. Ja się z Wami już żegnam, zostawcie łapkę w górę, jeśli Wam się film podobał i do zobaczenia.